Witam Was ponownie bardzo serdecznie z tej strony Qrisu, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek z naszej przygody w FIFA piętnaście Ultimate Team. Dzisiaj kolejne dwa spotkania. Miałem nadzieję sześć punktów zdobyć po tych dwóch spotkaniach, jako że w ostatnim odcinku pamiętacie, co się działo. Miałem nadzieję, że teraz już to, co najgorsze, jest za nami i powoli startujemy sobie w drogę po awans do ligi numer pięć. Kirikes kontuzja na dwa mecze, karta, która mu tą kontuzję usunie, bo to była kontuzja stopy, kosztuje tysiąc końców, więc stwierdziłem, że jeden mecz bez Kirikesa sobie poradzimy. Wróć te dwa mecze, jeden odcinek mi chodziło. Kupiłem Turę, który siłowo jest naprawdę dużo lepszy od Kirikesa, tempem troszkę gorszy, bo ma tylko siedemdziesiąt dwa tempa, ale siły ma dużo więcej. Kupiłem za trzysta pięćdziesiąt końców. E, następnym naszym wzmocnieniem jest Gibbs na lewą stronę obrony. E, myślę, że na pewno, na pewno, nie myślę, na pewno będzie się sprawował lepiej niż Santon, bo chyba nie było gorszego naszego lewego obrońcy niż Santon w drużynie, więc Gibbs sprowadzony mm, priorytetowo. Na bramkę król, jako że w ostatnim odcinku mój rywal był królem, bo miał króla na bramce, bronił król wszystko, więc stwierdziłem, że ja chcę poczuć moc króla, ściągnąłem go za kilka set końców, więc dużo nie tracę. Mamy Vargasa, mamy, yy, mamy Kyla Walkera na prawej obronie, mam Mangale na środku obrony, genialny piłkarz. Mam Markowicza na prawej pomocy z Liverpoolu, to jest chłopak, którego na pewno bardzo będę chciał przetestować w przyszłości. Zaczęło się już w szóstej minucie strzałem Joveticia i ja mam pytanie, kto polecił mi Joveticia? Bo były, było tyle napastników, których chciałem mieć, stwierdziłem, a pierdziele, wywalę te cztery i pół tysiąca koła, jak na nasze standardy finansowe jest to, chłopaki, mnóstwo kasy. Stwierdziłem, że wywalę cztery i pół ka na niego. Ostatnio nie strzelał, dzisiaj proszę bardzo. Stefan Jovetic w szóstej minucie spotkania w naszym pierwszym meczu dzisiejszego dnia strzela pięknie pod poprzeczkę, wpadł w pole karne, strzelił. I to jest właśnie podziękowanie z tego miejsca dla ludzi, którzy polecali mi w komentarzach Stefana Joveticia, bo dzięki wam właśnie chłopak strzela nam piękną bramkę. No piękną może nie, ale strzela ważną bramkę. O, ważną na pewno. Dziewiąta minuta spotkania, kolejny nasz atak w tym meczu. Jechaliśmy naszego rywala bardzo mocno, Chcie, chcieliśmy, chcieliśmy tutaj trzy punkty zainkasować. Vargas lewą nogą, ale obok słupka. Nie róbcie tego. Nigdy nie wychodźcie w FIFA piętnaście za daleko bramkarzem, bo to jest bez sensu. Już niech on wpadnie sobie rywal w pole karne i wysunie się z wami sam na sam. Zawsze to większa szansa, że obroni e, rywal, e, znaczy obroni wasz bramkarz, niż e, pozwolicie rywalowi strzelić po prostu gola takim śmiesznym lobem, jakim ja właśnie sobie pozwoliłem strzelić. Nieważne, czy w bramce macie Buffona, Casillasa, czy tak jak ja Króla, zawsze lob e, wpadnie, jeżeli będzie dobrze dograny. No niestety jeden jeden od trzynastej minuty to był szalony mecz, bo jak widzicie, to była trzynasta minuta, a tą akcję cofnijcie i zobaczcie ją jeszcze raz. Myślę, że bardzo fajna akcja. Jovetic strzela, Begovic broni. Arnautowicz lewą nogą pakuje piłkę do bramki i prowadzimy dwa do jednego. Arnautowicz pokazał, że on tutaj jest i po raz kolejny strzela dla nas bramkę.
I prowadziliśmy od czternastej minuty w tym szalonym meczu, bo po czternastu mi- minutach mieliśmy już aż trzy bramki, więc mecz był szalony, uwierzcie w to. Jovetic ładnie strzela, ale Arnautowicz jeszcze ładniej dobija. Kolejna akcja naszego zespołu, tamta akcja poprzednia była bardzo ładna, moim zdaniem, więc możecie śmiało cofnąć. Jovetic po raz kolejny wpada w pole karne, strzela, broni, dobitka i jeszcze raz broni Begović. Piękny mecz Begowicza. Zastanawiacie się teraz, teraz no, w następnym odcinku na pewno kupi Begowicza, bo dobrze bronił, więc na pewno go kupi, bo tak robimy ze Szczęsnym. Rywal miał Szczęsnego, świetnie bronił. Miał rywal króla, kupiłem króla. To co, teraz kupuję Begowicza? Nie, nie kupię Begowicza, bo Jovetic strzela drugą dzisiaj bramkę dla naszego zespołu. Pokazuje, że tutaj jest i jest wielki Jovetic. Dwa. Jakie dwa? Trzy do jednego. Begowicza nie kupujemy, to już jest temat zamknięty, to nie jest transfer dla nas. Mamy króla, który będzie królem. Jovetic, piękna sytuacja, piękna akcja, piękna bramka. Mamy trzy do jednego w czterdziestej czwartej minucie meczu. Już tutaj uwierzyłem, że to będą trzy punkty w tym pierwszym spotkaniu i może jakiś dublecik i te sześć punktów, które wczoraj tak mm, bardzo mocno, bardzo mocno chciane. Kolejna akcja, Sterling wpada w pole karne, rozpędzony Sterling wysuwa Joveticia, nie wiem kogo wysuwa, ale rzut karny Begović teraz już definitywnie skreśla swoje marzenia o grze w tak wielkim klubie, jakim jest, na, jakim jest nasz klub. Kolejny rzut karny. Kolejny? Nie, nie ostatni w dzisiejszym odcinku, to na pewno, ale rzut karny naszego zespołu. Jovetic, klasyczny hat-trick. Hat-trick hero! czterdziesta piąta minuta i taniec zwycięzcy. Stefan Jovetic, hat-trick. Boom! Genialny zawodnik, genialny piłkarz w R L-u, jak i w tej grze. No widzicie, miażyliśmy naszego rywala strzałami i strzałami celnymi zarazem. Rywal tylko jeden strzał. Nie, tutaj trafiliśmy po prostu na gorszego rywala, nie ma co tutaj ujmować naszemu rywalowi i jakiś okazywać brak szacunku, więc grałem normalnie, żadnych prowokacyjnych cieszynek nie było. Tą akcję, zobaczcie tutaj. Pum! Sterlingiem chciałem tak pięknie przerzucić piłkę, ale zostałem, no nie lada, wykoszony. Rzut. Rzut wolny, Jo Arnautowicz, dośrodkowanie w pole karne. No i co? I Jovetic. I Jovetic, czekajcie. Czy to jest... Kurde, pomyliłem się w liczeniu bramek Joveticia. Matko boska, czy tam był hat-trick klasyczny? Czy, czy teraz dopiero jest hat-trick? No, ocencie, ocencie sami, bo kurde, powiem wam, że już się nie będę cofał. Puszczę normalnie jak jest. Tu widzieliście piękny strzał. O właśnie. I to co Mangala, tutaj Mangala, Mangala. Dajcie mi dwadzieścia tysięcy na Mangalę, też chcę Mangalę, Mangala jest... Mm, genialny jest Mangala. Dobra, trzy zmiany w naszym zespole, żeby dać odpocząć na, ten, na te drugie spotkanie naszym zawodnikom. Wszedł Chamberlain za Sterlinga, e, Barkley wszedł za Lalanę. O, za Lalanę. Chciałem mieć Lalanę, ale mam Kabeję. I na napastnika wpuszczony Daniel... Daniel. <laughs> Welbeck. Danny Welbeck, nie Daniel. Danny Welbeck. Brawa dla rywala, że się starał. Strzelił w międzyczasie bramkę na pięć do dwóch, tak jak wam pokazywałem, ale nie skomentowałem. Mimo ładna walka naszego rywala, jestem, jestem zadowolony, że nasz rywal nie, nie, nie rage quitował, że grał do końca, nie wyszedł i chciał grać. No a teraz minuta ciszy.
Dziękuję wam za szacunek i okazanie minuty ciszy. Tak, panowie, tak, przegraliśmy ten mecz trzy do zera. Uwierzycie? Staram się, żeby te odcinki były dobre, żebyście mogli przeżyć coś fajnego je oglądając, chociaż co to jest za przeżycie oglądając, jak ktoś inny gra w FIFA, ale chcę, chcę z wami jakoś to wszystko toczyć, spełniać, grać i przegrywamy spotkanie trzy do zera. Tak, to jest nasza porażka. Już tylko walczymy o utrzymanie w lidze, już szanse na awans są iluzoryczne. Tak jak wam powiedziałem, walczymy tylko o, o utrzymanie. Tu zaczęło się kolejne spotkanie, gdzie się skład naszego rywala. Ładna hybryda, piękna interwencja Leno, strzał Joveticza niecelny. E, piąta minuta spotkania, rywal stworzył sobie bardzo ładną okazję, wpadł Kandrewą w pole karne, strzelił i piękna tym razem interwencja króla. Jak widzicie, bramkarze na początku wymienili się pięknymi interwencjami. Beniat wysuwa El Shaarawy'ego, El Shaarawy broni król, ale Beniat dobrze ustawiony z dobitki. No z dobitki, no tak jakby z dobitki, bo król tam tą piłkę czmyknął, ale Beniat ustawił już pierwsze dwadzieścia minut wynikiem jeden do zera dla naszego rywala Kandrewa, a to jest pewnie wyćwiczony element naszego rywala, jest to trochę taki bullshit, no bo ni- nic nie robiłem, nic nie klikałem, po prostu biegłem do niego i, i rzut karny. Ja myślałem, że to jest rzut wolny, a w pewnym momencie patrzę, jest rzut karny. Uwierzcie w króla. Król! Interwencja piękna, walczyłem w tym meczu, rywal był dużo lepszy, powiem wam. Trafiłem, wtedy trafiłem na rywala, którego rozgromiłem pięć dwa, tym razem mój rywal był po prostu lepszy, po prostu grał fajnie, grał dobrą piłkę, kolejny rzut karny, też nie zrobiłem nic, ani tu nie wcisnąłem klawisza, żeby wyciągnął nogę, ani go nie szarpnąłem za koszulkę, po prostu wpadł na mnie, kolejny rzut karny, no i tym razem, tym razem co? Uwierzcie w króla po raz drugi. Wiedziałem, że będzie strzelał w środek, bo jako pierwszy też bym tak zrobił. Jakby mój rywal pierwszego karnego wyjął, no to bym na pewno strzelił w środek drugiego karnego. Dośrodkowanie w pole karne, Jovetic, legenda. To jest, polecam wam Joveticza, został on polecony mi, teraz ja polecam go wszystkim, którzy oglądają ten odcinek. Stefan Jovetic, on pokazuje, że tutaj jest, strzela dla nas bramkę, jeden jeden, wierzyłem w ten mecz, mimo że rywal naprawdę po statystykach zobaczycie, że kosił mnie, robił ze mną rywal po prostu co chciał i kiedy chciał i jak chciał. Grał bardzo dobrze, wielki szacunek dla mojego rywala, bo naprawdę świetnie prezentował, świetnie się prezentował, co pokazuje wam ta akcja po prostu.
Fakt, że no byłem mega przybity tym, że wygrałem pięć dwa pierwsze spotkanie i okazało się, że jest trzy zero dla, no dla rywala. Znaczy trzy zero po prostu zaliczyło jako porażkę, bo wyszedłem niby w dziewięćdziesiątej minucie. No, popatrzcie na statystyki. Rywal dziewięć strzałów, siedem celnych, my tylko trzy jeden celny. Naprawdę rywal grał świetną piłkę, ale my się nie poddawaliśmy. Vargas! Vargas, piękne podanie, Jovetic! Stefan Jovetic! dwa dwa! No niestety, zmartwię was, nie jest dwa dwa. Spalony. Spalony, spalony i jeszcze raz spalony. Wierzyłem, że to jest gol, ale gdzieś tam podając, tylko się modliłem, żeby sędzia nie gwizdał spalonego, mimo że widziałem, że Jovetic jest wysunięty. Stefan El Shaarawy, piękna piłka do Rossiego i Rossi ładnie pakuje piłkę do bramki trzy jeden i tu już wiedziałem, że z tego meczu nic nie będzie. Już wychodziłem z nie takich opresji, na przykład w FIFA czternaście, ale no rywal był naprawdę świetny. Świetny był mój rywal, wszystko obcykane w tej Fifie ma, znaczy wszystko, może większość e, rzeczy, bardzo dobrze mu szło, wie gdzie są mankamenty tej Fify, żeby jak najłatwiej zdobyć bramkę. Giuseppe Rossi strzela, widzicie, gola na cztery do jednego. Rywal naprawdę był dobry, rywal naprawdę był dobry, starałem się jakoś stawić mu czoła, ale no nie potrafiłem tego zrobić tak jak, tak jakbym chciał. Ładna akcja Kabei, piękne podanie do Sterlinga, który kosztuje dwadzieścia tysięcy, jak zobaczyłem, mam go na szczęście na wypożyczeniu, ale już tylko na chyba cztery spotkania. Raheem Sterling, bardzo ładny gol, cztery dwa. Starałem się tych bramek zdobyć jak najwięcej na tle tak dobrego rywala, e, mimo że już godziłem się z porażką. Dośrodkowanie w pole karne, Rossi strzela chyba hat-tricka, chyba hat-tricka, tak. No przepraszał, nasz, na, nasz rywal nas przepraszał, ale nie miał za co, był naprawdę doskonały, był genialny. Potem już się nic nie działo, na koniec tego, e, tego drugiego spotkania rywal pokonał nas pięć do dwóch. Tylko widzicie, tak, taki, tak, taki trochę ocena Gibbsa cztery siedem, a mówiłem, że Santon, nikt gorzej od Santona nie zagra. czternaście strzałów, dziesięć celnych, my tylko siedem strzałów. No i zwycięstwo, remis i cztery porażki, w tym dwie od E A. No ocencie sami, po prostu nie... Staram się, żeby te odcinki były fajne, naprawdę, już powtórzę to drugi raz, żeby wam się dobrze oglądało, no ale pewne rzeczy nie pomagają. Nie mówię o tym drugim meczu, rywal był zdecydowanie lepszy, wyciągnąłem od niego dwie bramki, więc tak, i tak jestem zadowolony. Rywal strzelił nam pięć bramek, przegraliśmy pięć dwa, drugie spotkanie. Pierwsze wygraliśmy pięć dwa, tylko że je przegraliśmy trzy zero. Ocencie, ocencie sami, jak strasznego pecha muszę mieć, kiedy nagrywam dla was, e, mam nadzieję, dobre odcinki, ale czasem, jak sami widzicie, no nie pomaga mi w tym środowisko i, i ej, i sto pięćdziesiąt złotych, które zapłaciłem za tą grę. Więcej się denerwuję podczas takich sytuacji niż, niż cieszę, cieszę z gry. Mi pozostaje się z wami pożegnać. Bardzo dziękuję za oglądnięcie materiału. Trzymajcie się, na razie, cześć!